Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. No mamy sobotkę jedenastego września, taka to jest znacząca data, jeśli chodzi o amerykańską historię, bo no, pamiątka zamachów w Nowym Jorku, oczywiście doskonale pamiętam ten dzień. Przyszedłem do roboty i, i jakiś tam znajomy mi tam przez telefon mówił, a coś tam się stało, jakiś samolot gdzieś tam uderzył, nie? I na początku żeśmy to wszystko zignorowali, a potem dopiero przechodziłem koło miejsca, gdzie stał telewizor, leciały wiadomości, no i, no i wyglądało to tak, jak, że, że się pamięta do dzisiaj. No. Tak czy inaczej, postanowiłem, że będę nagrywał jakieś widełka, bo ostatnio kilka ludzi znajomych i to takich, których bym tego nigdy nie przypuszczał, że w ogóle oglądają te moje jakieś tam widełka, mi zwróciło uwagę, że no, nic tam to nie nagrałeś, a takie fajne tamte różne rzeczy pokazujesz. No to postanowiłem, że się poprawię, no i niniejszym się poprawiam. Zaczynamy. No nie mogę tego nagrać jednym ciurkiem, bo kamera się nie odwraca w czasie nagrywania wideo, chociaż może spróbuję teraz, może wprowadzili jakąś nową opcję. No cóż, sobotnie popołudnie. Jestem sobie na spacerku takim niedużym, tam jakieś pięć i pół mili, może sześć mil, a w okolicach Flagstaff, w takim miejscu, które się nazywa Walnut Creek National Monument. Jak widać, taki teren lesisto górzysty, sosnowy las, trochę łąki, trochę drzewek, trochę chmurek. Taki ładny jesienny, wczesnojesienny klimat. Zobaczymy, czy się da kamera odwróci. Uwaga, próbujemy. Da się, słuchajcie, o, no to będę mógł jechać ciurkiem tak zwanym, nie będę musiał robić przerw. No chyba że będę musiał zrobić przerw z jakiegoś tam innego powodu. E, terminu National Monument nie da się za dobrze przetłumaczyć na język, język polski, bo to trzeba by powiedzieć jakiś pomnik narodowy, a e, to nie za bardzo oddaje e, temat. E, generalnie oprócz parków narodowych, które mają jakąś dużą powierzchnię, czyli to są National Parks, mamy też National Monuments, które są podobne w swojej naturze, tylko z reguły są mniejsze, w, jeśli chodzi o obszar, i trochę mniej oblegane, trochę mniej popularne, także po polsku by to można nazwać jako rezerwat przyrody albo pomnik przyrody. Pomnik przyrody nie brzmi dobrze, bo pomnik przyrody u nas to jest raczej dąb Bartek albo jakieś tego typu jednorazowe zjawisko, a tutaj to po prostu jest to, jest to taki jakby rezerwat. Znowu ter- termin rezerwat po amerykańsku nie brzmi zbyt dobrze, bo y, tereny, które znajdują się pod kontrolą lokalnych Indian, to nazywają się rezerwatami, czyli reservation po, po tutejszemu. Także to nie do końca to oddaje. No, tak czy inaczej, okolicki Flagstaff. No i tak sobie pomalutku drepczemy sobotnim popołudniem. Dla tych, co może nie wiedzą, to powiem tylko, że Flagstaff to jest takie uniwersyteckie miasteczko w północnej części Arizony, przy takim splocie autostrad, autostrady numer czterdzieści, która biegnie przez całe Stany Zjednoczone od Atlantyku po Pacyfik. Kiedyś tu biegła też słynna droga sześćdziesiąt sześć i tu akurat kawałki tej drogi sześćdziesiąt sześć pozostałe są. Właściwie najciekawsze kawałki znajdują się tutaj w Arizonie i w Nowym Meksyku. Z południa dobija tutaj autostrada numer siedemnaście, która sobie biegnie od nas z Phoenix, i Flagstaff to jest taką naszą letnią ucieczką, jeśli chodzi o Phoenix i okolice. No bo w Phoenix mamy jeszcze pełnię lata, albo końcówkę lata, czyli temperatury rzędu trzydzieści sześć i więcej, czterdzieści się zdarza regularnie. No a tutaj jest miło, tak jak w Polsce w lecie mniej więcej, tam dwadzieścia kilka stopni najwyżej, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, jak się zdarzy, to już jest dużo. No i mamy też inny teren, tutaj mamy duży, dużo lasów. Flagstaff jest położony na wysokości ponad siedem tysięcy stóp, czyli tak mniej więcej dwa i pół tysiąca metrów nad poziom morza, czyli trochę inny klimat, no i, i fajnie się tutaj zawsze mieszka. Jedyny problem jest taki, że jest tu ciężko dojechać. Każdy weekend właściwie autostrada jest oblegana, a ponieważ jest to jedna, jedyna droga, która prowadzi praktycznie z Phoenix do a, Flagstaff, to jak się zdarzy jeden wypadek, to praktycznie od razu robi się makabryczny korek, no i czasem e, nie można w ogóle przejechać. E, my sobie tu akurat trochę pomieszkujemy, bo nasze dzieciaki chodziły tu na studia, Dominik i Paulina, także kiedyś tam jeszcze kupiliśmy tutaj taki mały townhouse'ik tak zwany, czyli jakby to po polsku powiedzieć, jak coś nazywało, już nie pamiętam. A, szeregowiec, o właśnie, szeregowiec, także że mamy tu taki kawałek szeregowca zakupiony, no i możemy sobie tu przyjeżdżać, kiedy nam pasuje, właśnie go tam trochę remontujemy, także że czasem tutaj pomieszkuję, we Flagstaff pracuję stąd, no i jak mam trochę czasu, to sobie chodzę po okolicy. No, okolica jest super, w pobliżu znajdują się najwyższe szczyty w Arizonie, czyli najwyższy szczyt tutejszy, czyli Mount Hampspray, który ma trzy tysiące dwieście coś tam ileś metrów, nie pamiętam dokładnie, nigdy nie starałem się zapamiętać, ponad dwanaście tysięcy stóp, no ale też dużo innych fajnych miejsc, właśnie takich jak choćby tutaj, także I chodzimy sobie po okolicy, zwiedzamy. Muszę sobie tu rower w ogóle przywieźć na jesień, bo a, jest dużo też fajnych terenów na jeżdżenie na rowerze. No, że tak sobie życie się toczy. No a jak sobie popatrzymy dookoła, to łatwo zauważyć, że jest tu wszędzie dość zielono. To oczywiście efekt tego, że mieliśmy w tym roku bardzo obfity monsun, czyli dużo deszczu padało w, w całej Arizonie. Z tego, co wyczytałem, to jest, mamy najbardziej obfity sezon monsunowy od dobrych dwudziestu paru lat, tam gdzieś od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego któregoś tam roku. Także zrobiło się fajnie zielono dookoła. Mieliśmy bardzo dużo grzybów też w tym roku, cała masa grzybów. Jeszcze tydzień temu zbieraliśmy grzyby tutaj w okolicy. No i dobrze, bo, bo generalnie mamy suszę tutaj na, w, w Stanach Zjednoczonych, w całym tych e, zachodnich Stanach. Kalifornia jest w jeszcze gorszej sytuacji chyba niż Arizona, no ale Arizona też nie narzeka na nadmiar wody. Także, że woda jest nam potrzebna, opady są potrzebne, no i monsun jakoś tam pomógł trochę. No i powolutku robi się jesień. Dużo kwiatków kwitnie, różnych takich pięknych, kolorowych, w szczególności żółtych, tak jak tu widać, ale też w różnych innych kolorach, czerwonych, fioletowych, no dowolne, jakie sobie tam właściwie wymarzycie. Trochę zdjęć wrzuciłem na Facebooka, także macie ochotę, to sobie popatrzcie. No i tak sobie czas płynie ku jesieni, ku jesieni, jak to mówią, z każdym dniem coraz młodsi jesteśmy. To jest. No. Jakby się ktoś tam pytał, co tam panie w polityce, no to w polityce mamy e, niestety postępy postępu. Budowa komunizmu w Ameryce idzie pełną parą. E, w ostatnim tygodniu prezydent Bida, jak to tutaj na niego mówimy, wystąpił sobie był z orędziem do narodu w sprawie kowida i powiedział, przeszedł z takiego etapu gierkowskiego, czyli że same sukcesy odnosimy i jest pięknie, będzie jeszcze piękniej, na etap Gomułki, czyli na etap, że prawda, odrąbiemy wszystkie ręce, które się nie dadzą zaszczepić na zbrodniczy koronawirus i nasza cierpliwość przeciwko tym okrutnym okrutnikom, którzy nie chcą się zaszczepić zgodnie z rozkazem, jaki tutaj wydałem, jest na wyczerpaniu i my wam tu kurka wodna jeszcze pokażemy. No, także e, zobaczymy, co z tego będzie. Generalnie E, I zaświrowanie takie covidowe zaczyna przekraczać wszystkie granice zdrowego rozsądku. Cała masa ludzi, e, którzy popierają ten obecny reżim, to za chwilę gotowa jest się rzucić do gardła wszystkim tym, którzy niekoniecznie chcą sobie pozwolić na to, żeby im ktoś mówił, jak mają żyć, na co mają umrzeć, czy mają być chorzy, czy mają być zdrowi. I w ogóle y, najgorsze jest to, że oni w ogóle nie jarzą, że y, tu jest jakiś problem, że coś takiego jak wolność wyboru, jak możliwość decydowania o swoim losie, o swoim zdrowiu, o swoim życiu jest fundamentalnym prawem człowieka i nikt nie ma prawa w to się mieszać. W każdym razie ja sobie nie życzę, także jak mi tu jakiś komunistyczny matoł chce dyktować, co ja mam robić i jak mam żyć, to niech się od razu wypisze z moich znajomych i to szybko, bo nie chcę mieć z taką chłotą do czynienia. No, także zobaczymy, co będzie. A na razie żyjemy. Arizona spokojna, arizońska wieś spokojna, arizońska wieś zaciszna. No i a co los, czas przyniesie, no to przyniesie. Pożyjemy, zobaczymy. Och, dobra, może na razie tyle, chyba że mi jeszcze coś przyjdzie do głowy. No dobra, kochaniutcy, jak widać mam szpanerskie okularki, zrobiło nam się piękne popołudnie, przedreptałem prawie pięć mil z drobnym hakiem, czyli prawie sześć. No i dobrze, będziemy powolutku kończyć na, na ten tydzień. A jakby co, to zawsze zapraszam do Arizony. Arizoniaków zapraszam do Flagstaff. W tym tygodniu nikt się nie wybrał ze mną, także bardzo mi tu dobrze samemu, nie, nie ma źle. Jak, jakbyście mieli okazję i chęci, to no to jeszcze piękna jesień się nam szykuje. Piękna arizońska jesień, najlepsza pora roku. No niestety, że tak powiem, niemiłościwie panująca władzuchna nikogo tutaj na razie nie wpuszcza z Polski ani z Europy. Także pewnie nie będziecie mieć okazji, żeby do nas w najbliższym czasie przylecieć. No ale cóż wam na to mogę poradzić. Dobra, trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Bye bye. O, muszę teraz wstać. O, to będzie ból.